Szedłem i z daleka zauważyłem czerwoną plamę. Jest to krew. Oczywiście. Zanim tu podszedłem, spojrzałem w prawo, a tutaj leżą szczątki jelenia, tylne badyle i kręgosłup. Niestety jest to łania, no bo mamy tu kręgosłup z czaszką. Ale ją wilki okorowały, ja pierdzielę. A już mi tak serce zabiło, bo już myślałem, że będę miał może wieniec. Masakra. No nic. Nie tym razem.